Sponsorem materiału jest Black Monk Games, polski wydawca gry fabularnej Zew Cthulhu i zestawu scenariuszy dla początkujących. Nie czas na krzyk. Materiał fabularyzuje twórczość Howarda Phillipsa Lovecrafta i mity Cthulhu jako elementy świata rzeczywistego. Jeśli obce jest ci pojęcie imersji, nie jest to film dla ciebie.
Jeśli zastanawiacie się, czemu zarząd zorganizował to nadzwyczajne szkolenie, odrywając was od rodzin, stołów pokerowych czy czegokolwiek innego, co robicie w wolnym czasie, to spieszę z wytłumaczeniem. Stało się tak dlatego, że zarząd ceni sobie wasze życie. Straciliśmy kolejny oddział polowy. Oddział Teta został wybity do nogi. A wszystko najprawdopodobniej dlatego, że nie słuchali w czasie szkolenia z Shoggotów. Poproszę pierwszy slajd.
Shoggoty to rasa istot obecnych na naszej planecie od zarania dziejów. Są istotami, które występują zarówno w wodzie, jak i na lądzie, a w obu tych przestrzeniach czują się równie komfortowo. To amorficzny gatunek, złożony z niemożliwie wręcz cuchnącej protoplazmy, który w swojej naturalnej formie na pierwszy rzut oka przypomina gigantyczną amebę. To bulgocząca, lepka masa wypełniona przez dynamicznie pojawiające się i znikające oczy, usta, macki i inne części ciała należące do dowolnego gatunku, z jakim Shoggoth wszedł w kontakt. Przez swoją plastyczność są zdolne do przerażającego wręcz poziomu imitacji części ciała, ale również dźwięków. Dorosły osobnik osiąga około 4,5 metra średnicy. Nie jest to jednak ścisłą regułą. Istnieje i obserwuje się jednostki o wiele mniejsze, jak i o wiele większe. Co więcej, Shoggoty nie są jedynie bezwładną masą rozlewającą się na boki. Posiadają kontrolę nad każdym centymetrem swojego ohydnego ciała, co sprawia, że są w stanie wspinać się i przekraczać wyrwy i załomy.
Nie należy ich lekceważyć, tak jak zrobił to oddział Teta.
Shoggoty jak na swoją formę są nadzwyczaj szybkie, a potrafią również wykształcać potrzebne w danym momencie kończyny dowolnego kształtu, nieważne czy będzie to macka, paszcza, dłoń czy pazur. Są przecież zmiennokształtnymi. Mimo to zazwyczaj zabijają swoje ofiary, oplatając je swoją masą, by następnie wygenerować wystarczające ssanie wewnątrz ciała, by ofiarę rozerwać lub zmiażdżyć i połamać. Ta taktyka działała od eonów, sprawdziła się też w walce z ich najstarszym wrogiem, więc Shoggoty nie znalazły się w sytuacji, w której musiałyby wymyślić bardziej skuteczny sposób walki. Jak już zostało wspomniane, Shoggoty mogą efektywnie imitować większość dźwięków, w tym mowę, choć głównie wydają z siebie świst podobny do fletu i bulgot. Czasem tylko wydobywają z siebie charakterystyczny krzyk Tekeli li, Tekeli li. Nie ma pewności, co tak naprawdę ma on oznaczać. Uważa się, że może to być bezmyślne naśladowanie starożytnego okrzyku pochodzącego od ich dawnych panów.
Skoro klasyfikację i podstawowe dane mamy już z głowy, porozmawiajmy sobie o ich pochodzeniu. Poproszę slajdy z ekspedycji.
O historii Shoggotów dowiadujemy się tak naprawdę ze starożytnych ksiąg oraz rysunków na ścianach ruin badanych na terenie Antarktydy.
Były rasą podległą, stworzoną na potrzeby starszych istot starożytnej rasy pochodzącej z głębin kosmosu. Ci przybysze, posiadający zaawansowaną wiedzę naukową, potrzebowali siły roboczej zdolnej do życia i pracy zarówno na lądzie, jak i w oceanie. W wyniku skomplikowanej inżynierii genetycznej, nawet dziś wykraczającej poza zdolności ludzkości, powołane do życia zostały właśnie Shoggothy. Istoty pierwotnie bezmyślne, posłuszne rozkazom starszych istot co do joty.
Co ciekawe, nie ma pewności, czy Shoggothy powstały tutaj na Ziemi, czy zostały sprowadzone przez swoich stwórców wraz z ich przybyciem. Tak czy siak stanowiły robotnika idealnego. Do czasu.
Przez miliony lat istnienia jako rasa podległa, która pełniła funkcję zwierząt pociągowych i budowniczych miast oraz infrastruktury dla starszych istot, Shoggothy, władane i kontrolowane za pomocą telepatii, zaczęły mutować. Wykształciły świadomość, szczątkowy intelekt i wolę, a wraz z nią niezadowolenie ze swojej roli i statusu równemu w społeczeństwie starszych istot tak naprawdę przedmiotowi. Starsze istoty albo nie zauważyły tej zmiany, albo nie chciały jej zauważyć. Shoggothy wszczęły bunt. Ich władcy jednak szybko ten bunt stłumili. Nie mogli jednak od tak pozbyć się swojego kapryśnego dziecięcia. Byli od niego już w tym momencie zbyt zależni. Starsze istoty, przekonane o swej potędze, nie zrobiły nic, by powstrzymać to, co miało nadejść. Potrzeba było kilku kolejnych milionów lat, by Shoggothy podniosły drugą rebelię, tym razem skuteczną. Istoty, którym dano tak wiele czasu, ewoluowały, by pokonać swoich ojców i ciemiężycieli. Nawet ze swoją wysoce rozwiniętą technologicznie bronią energetyczną i władzą nad atomem, starsze istoty nie były w stanie powstrzymać tej rewolty. Wedle odzyskanych podań, w ostatnim dniu walk starsze istoty wycofały się do swojego najwspanialszego, największego miasta. Ostateczna bitwa odbyła się na terenie dzisiejszej Antarktydy. Utraciwszy kontrolę nad nadziemną częścią miasta, wycofały się do podziemi, nie będąc świadomymi, że te są już opanowane przez Shoggothy. W ten oto sposób ostatni przedstawiciele starszych istot na planecie Ziemia zostali zabici.
Musimy pamiętać, że było to bardzo, bardzo dawno temu. Tak dawno, że wszelkie ślady bytowania istot starszych, jak i Shoggotów, które realnie musiały stanowić część wielkiego imperium, są mniej niż szczątkowe. Shoggothy przyłożyły dużą wagę do tego, by zniszczyć pomniki swojej niewoli.
Shoggothy po raz pierwszy od dnia narodzin były wolne. Nie zdawały sobie sprawy z tego, że bez kurateli swoich stwórców stracą tak naprawdę sens istnienia. Pomimo wewnętrznej przemiany, którą przeżyły, dalej nie były rasą szczególnie inteligentną, ale były za to rasą szczególnie arogancką. Rebelia zjadła swoje własne dzieci, bez celu, wraz z setkami, tysiącami, milionami lat. Ich liczba znacząco spadła, a dziś są nadzwyczaj rzadkim gatunkiem.
Shoggoty schowały się w najgłębszych otchłaniach oceanu i niedostępnych czeluściach lądu, jak również pośród ostatnich, nieodkrytych ruin miast swoich dawnych panów.
Choć niektóre rasy dalej traktują je jako rasę podległą.
Niektóre Shoggoty zamieszkujące morza i oceany służą istotom z głębin, przeklętym wyznawcom Dagona, choć zazwyczaj nie robią tego z własnej woli. Dzieje się tak, kiedy kapłan noszący miano Shoggoth Twisha złapie Shoggota za pomocą specjalnego artefaktu. Jest to Mapulos, wibrujący bąbel szarego szlamu, zdolny do podporządkowania sobie Shoggota i przekazywania telepatycznych rozkazów. Od tego momentu Shoggoth i Shoggoth Twisha będą nierozerwalnie złączeni w wiecznym pojedynku woli i kontroli. Pośród istot z głębin ranga Shoggoth Twisha jest przyjmowana do końca życia. Do tego czasu kapłan nie będzie musiał jeść ani spać, ale kiedy starcie zostanie przegrane przez kapłana, Mapulos weżre się w jego ciało, by zabić telepatę. Kolejnym takim przypadkiem są tak zwane gole, warianty szogotów stworzone przez rasę Mi-Go, które dopracowały projekt starszych istot, pozbawiając szogoty jakiejkolwiek woli. Dzięki temu gole są podatne na kontrolę telepatyczną i wiernie wypełnią każdy rozkaz swoich nowych władców.
Stare Shoggoty, żyjące po dziś dzień, są istotami zbyt głupimi, by budować cokolwiek podobnego cywilizacji, sztuce, kulturze lub społeczności. To tak naprawdę potomkowie tych starożytnych istot stanowią największe zagrożenie. Jednak jako istoty ewolucyjnie plastyczne były zdolne do tego, by wykształcić przebiegłość i inteligencję. Poproszę zdjęcie arcyszogota.
Jak sama nazwa wskazuje, jest to ewolucyjnie najbardziej rozwinięta forma tej istoty. Jest to również najbardziej niebezpieczna spośród odmian szogota. Arcyszogoty kroczą pośród nas, przyjmują ludzką formę i udają ludzką mowę, a robią to wyjątkowo sprawnie. Mogą ukrywać się jako praktycznie każdy, a wszystko to daje im poczucie potwornej wręcz satysfakcji.
Z jakiegoś powodu jednak nie są w stanie wygenerować włosów. To właśnie dlatego pośród agentów preferowana jest broda.
Arcyszogot jako człowiek zawsze będzie otyły i bez włosy. Nie są również najbardziej utalentowani w kontaktach międzyludzkich, mimo to są wyrafinowane i diabelnie inteligentne, a najgorsze z tego wszystkiego jest to, że szczególnie ukochały sobie zjadanie ludzi. Arcyszogoty są mniejsze, młodsze, a przede wszystkim bardziej uzdolnione transformacyjnie w porównaniu do swoich poprzedników, bo tak uważa się, że są one bezpłodną mutacją lub eksperymentem. Arcyszogot w swojej naturalnej formie wygląda tak jak reszta przedstawicieli tego gatunku, jednak te wysoce rozwinięte formy są w stanie utrzymać wygląd i kształt człowieka przez długi, długi czas. Mimo to dzieje się to kosztem koncentracji. Rozproszony lub rozgniewany arcyszogot wraca do swojej oryginalnej formy i zazwyczaj atakuje.
Oddział Teta dał się zmylić właśnie arcyszoggotowi. Osobnikowi udało się podszyć pod głos jednego z agentów, potem wbicie ich jeden po drugim było tylko kwestią czasu. Nie zdziwcie się, gdy w ciągu najbliższych dni organizacja wprowadzi rotacyjne hasła i odzewy. Jeśli wydawało się Państwu, że jest to najbardziej niepokojący spośród wariantów Shoggotha, o którym dzisiaj będziemy rozmawiać, to niestety, ale byli Państwo w błędzie. Poproszę zdjęcie proto-Shoggotha,
Protoszoggoty są równie rzadkie co arcyszoggoty. Tam, gdzie arcyszogot jedynie udaje człowieka, tam protoszogot tym człowiekiem kiedyś był, tracąc swój ludzki pierwiastek na rzecz zupełnie nowego stanu rzeczywistości. Te osobliwości nie są prawdziwymi szogotami. Nie ma pewności, skąd się biorą, jednak teoretyzuje się, że powstają w wyniku eksperymentów Mi-Go i innych istot posługujących się technologią lub magią. Są tak naprawdę hybrydą tkanki ludzkiej połączonej z tą szogota. Na pierwszy rzut oka wyglądają i raczej zachowują się jak człowiek. Mogą być malutkie jak niemowlę i wielkie jak kulturysta.
a nawet większe, ale o tym zaraz.
Ich ciało przypomina ludzkie tak w kolorze, jak i dotyku, lecz jedynie na pierwszy rzut oka. Tak jak oryginalny Shoggoth potrafią owinąć wroga swoją formą, potrafią też tworzyć nowe kształty, organy i kończyny. Jednak by to zrobić, muszą wykorzystać swoją masę z innej części ciała, która w takim momencie kurczy się, by zrobić miejsce na aktualnie potrzebną kończynę. Te dodatkowe elementy nie muszą też działać zgodnie z ludzką logiką. Mogą mieć szczęki na końcu ramion, które zginają się nie w tę stronę lub być nienaturalnie wydłużone. Wedle obserwacji, protoszogot nie jest zdolny do rozmnażania.
Na całe szczęście.
Niektóre przypadki jednak są zdolne do absorpcji innego przedstawiciela tego gatunku, a czasem nawet człowieka. W ten sposób mogą rosnąć do zastraszających rozmiarów. Protoszoggoty są niezwykle przebiegłe i gotowe do manipulacji. Każdy spotkany przedstawiciel tego gatunku stanowił wroga, który zaakceptował swoją rzeczywistość, w pełni stając po złej stronie barykady.
Nie trzeba chyba wspominać, że organizacja zaleca likwidację bez strzału ostrzegawczego, prawda?
Szoggoty, oprócz oczywistego zagrożenia, które stanowią dla naturalnego porządku rzeczy, są również symbolem pychy, są ostrzeżeniem przed niemyśleniem o konsekwencjach swoich czynów, ostrzeżeniem przed kreacją, która wymyka się spod kontroli swoich twórców. Są, jak historia ta pokazuje, starą niczym eony historią o uciśnionych stających się zgubą swoich panów.
Co zazwyczaj mówimy o tym, co obce w naszej organizacji? Obce, odrzuć, wytrop, zniszcz. Slogan, o którym oddział Teta wyraźnie zapomniał. Wracamy do rzeczywistości.
Szoggoty to przedstawiciele dziwnej menażerii przerażających i tajemniczych stworzeń wykreowanych przez H.P. Lovecrafta. I podczas gdy ten specjalizował się w tworzeniu dziwnych bóstw, tak Szoggoty udowadniają, że samotnik z Providence był w stanie stworzyć również coś bardziej przyziemnego.
Po raz pierwszy pojawiły się w noweli W Górach Szaleństwa z roku 1936, a później były wspominane również w innych opowiadaniach autora, takich jak Cień nad Innsmouth oraz The Thing on the Doorstep. Choć ich okrzyk Tekeli Li Lovecraft wziął od Edgara Allana Poe i jego tekstu The Narrative of Arthur Gordon Pym of Nantucket, w którym w języku Indian z Tsalal Tekeli Li było okrzykiem oznaczającym cierpienie, zaczerpniętym od dźwięków wydawanych przez ptaki. Trzeba przyznać, że dla mitologii Cthulhu Shoggothy stały się elementem kluczowym. Ich historia wpisuje się w szerszą twórczość Lovecrafta, dając tak naprawdę podwaliny do tego, co dziś nazywamy mitami Cthulhu, tłumacząc fanom starożytną historię świata sprzed wielu, wielu eonów. Shoggothy stały się ikoniczne. Dziś znajdziemy je nie tylko w twórczości Lovecrafta i jego następców, ale również w serii książek Akta Dresdena czy grze Persona 2. Shoggothy są również w Marvelu i DC Comics, a istoty silnie inspirowane ich wyglądem bez problemu znajdziemy choćby w światach Dungeons and Dragons, jak również Darkest Dungeon.
A jeśli mało wam dziwnych, obcych istot stanowiących zagrożenie dla ludzkości, to co byście powiedzieli na sesję RPG w tym klimacie?
Zmierzcie się z grozą mitów Cthulhu. Nie czas na krzyk to zbiór trzech scenariuszy do gry RPG Zew Cthulhu, które będą idealne dla początkujących strażniczek i strażników tajemnic. A ci bardziej doświadczeni znajdą tu nowe pomysły i inspiracje do swoich przygód. Samotna nić, Kawałek po kawałku i Aurora Blue to trzy scenariusze gotowe, by rozegrać je w czasie 2-3-godzinnej sesji RPG. Każdy z czwórką postaci gotowych do zagrania, każdy z innym zagrożeniem czyhającym na badaczy. Nowi i starzy przeciwnicy tylko czekają, by ich spotkać.
To tyle na dzisiaj. Zwyczajowo zostawiam was z pytaniem, które opowiadanie Lovecrafta jest waszym ulubionym i dlaczego? Na odpowiedzi czekam w komentarzach. Tymczasem do usłyszenia. Cześć!